31 lat Jadwiga Kowalska uważała swoje małżeństwo za doskonałe. Ale w wilgotny czwartkowy poranek 1985 roku w ciasnym biurze notarialnym przy ulicy Długiej w Warszawie usłyszała słowa, które obróciły jej życie w proch. Notariusz odchrząknął, poprawił okulary i czytał dalej testament Stanisława. Mojej ukochanej żonie Jadwidze przekazuję mieszkanie, meble i wszystkie oszczędności. Z jednym warunkiem. Jadwiga siedziała sztywno na drewnianym krześle. Ich córka Beata ścisnęła jej dłoń. Warunkiem jest, że Jadwiga będzie co miesiąc wysyłać sumę 1000 złotych na adres Kraków, ulica Floriańska numer 17, mieszkanie 4, na nazwisko Krystyna Wójcik. Płatności muszą trwać do końca życia mojej żony lub do śmierci Krystyny Wójcik. Pokój zamarł. To jakaś pomyłka, wyszeptała Beata. Ale Jadwiga patrzyła w przestrzeń. 1000 złotych miesięcznie. To była połowa ich pensji. Połowa tego, co Stanisław zarabiał w fabryce na Woli przez 40 lat. Kto to jest? Zapytała cicho. Kto to jest Krystyna Wójcik? Notariusz milczał, bezradnie rozłożył ręce. W dokumentach nie było wyjaśnienia. Tylko adres, nazwisko i kwota. 1000 złotych. Co miesiąc. Od 31 lat. Jadwiga wróciła pamięcią do 1954 roku. Poznali się na zabawie tanecznej w Domu Kultury Chemik. Ona miała 19 lat, Stanisław 22. Tańczyli do Miłości ci wszystko wybaczy, a on trzymał ją tak delikatnie, jakby była z porcelany. 3 miesiące później się pobrali. Wesele odbyło się w małej restauracji Pod Kogutem przy Placu Trzech Krzyży. Gości było 48. Tort kosztował 120 złotych, co było wówczas fortuną. Stanisław był dobrym mężem. Nie pił, nie bił, nie krzyczał. W soboty chodził z nią na targ na Różyckiego po warzywa. W niedzielę słuchali razem radia. Polskie Radio program pierwszy nadawało podwieczorek przy mikrofonie o godzinie 16:30. Stanisław zawsze nastawiał herbatę 5 minut przed rozpoczęciem. Taki był precyzyjny. Taki lojalny.
Mamo. Beata dotknęła jej ramienia. Musimy wracać. Ale Jadwiga nie mogła się ruszyć. 1000 złotych miesięcznie przez 31 lat. To było 372 tysiące złotych. Prawie cała ich emerytura poszła na to. Co? Na kogo? Dlaczego Stanisław nigdy nie powiedział? Jadwiga siedziała w kuchni ich mieszkania na Pradze, w bloku przy ulicy Inżynierskiej. Przez okno widziała dzieci bawiące się na podwórku. Było ich 11. Krzyczeli, śmiali się. Ona trzymała w drżących rękach kopię testamentu. Czytała go po raz 20, jakby słowa mogły się zmienić. Stanisław zmarł 2 tygodnie temu. Serce. Lekarz powiedział, że to było szybkie, że nie cierpiał. Jadwiga miała 65 lat, Stanisław skończył 68. Planowali kupić działkę pod Warszawą. Chcieli hodować pomidory. Stanisław kochał pomidory. Jak mogłeś? Szepnęła do jego fotografii na kredensie. Czarno-białe zdjęcie z 1963 roku. Uśmiechnięty, młody, szczęśliwy. 31 lat. Beata siedziała naprzeciwko, bladą twarzą. To musi być jakaś rodzina, mamo. Może ciotka. Może jakaś dalsza krewna, której nie znałyśmy. Dlaczego w takim razie mi nie powiedział? Głos Jadwigi był ostry. Dlaczego to była tajemnica? Na stole leżały dokumenty bankowe, które znalazła w szafie Stanisława. Małe książeczki oszczędnościowe z banku PKO. Systematyczne wypłaty. Co miesiąc, 25, dokładnie 1000 złotych. Od 1954 roku. Od roku ich ślubu. Żołądek Jadwigi ścisnął się boleśnie. Od roku ich ślubu. To oznaczało, że ta kobieta, ta Krystyna Wójcik, była częścią życia Stanisława jeszcze przed nią. Albo gorzej, była częścią jego życia równolegle przez cały ich związek. Pokochał ją w jeden dzień. 1954 rok, 19 kwietnia. Pamiętała dokładną datę. Był wtorek. Wyszli na spacer nad Wisłę. Słońce zachodziło, było ciepło. Stanisław wziął ją za rękę i powiedział: chcę z tobą zostać do końca życia. I została. 31 lat. Ale teraz, siedząc w pustej kuchni, Jadwiga zdała sobie sprawę, że być może nigdy go nie znała.
3 dni Jadwiga chodziła po mieszkaniu z kartką papieru w kieszeni. Na kartce był adres: Kraków, ulica Floriańska numer 17, mieszkanie 4. Wyciągała ją, czytała, chowała z powrotem. Mogła spalić. Mogła zapomnieć. Mogła zostawić pamięć o Stanisławie czystą. Ale nie mogła. W piątek rano, o godzinie 6:45, Jadwiga wstała z łóżka. Ubrała się w granatową sukienkę, tę samą, którą nosiła na ich 30. rocznicę ślubu. Wzięła torebkę, 200 złotych na bilet i adres. Beata spała. Nie powiedziała córce, dokąd jedzie. Nie mogła. Beata by ją powstrzymała. Dworzec centralny był zatłoczony. Kolejka do kasy ciągnęła się przez cały hol. Ludzi było 120, może więcej. Jadwiga stała 45 minut. Kiedy wreszcie podeszła do okienka, kasjerka spojrzała na nią znużona. Kraków, drugi klasa, proszę, powiedziała Jadwiga. Jej głos drżał. 180 złotych. Jadwiga podała pieniądze. Ręce jej się trzęsły. Pociąg odjeżdżał o 8:30. Wagon pachniał papierosami i starym drewnem. Jadwiga usiadła przy oknie. Naprzeciwko siedziała starsza kobieta z koszem jajek. Obok młody mężczyzna w mundurze wojskowym. 23 pasażerów w przedziale. Cisza. Pociąg ruszył. Warszawa znikała za oknem. Praga, Wola, Ochota. Ulice, którymi chodziła z Stanisławem. Jadwiga patrzyła i wspominała. 1958 rok. Kupowali lodówkę. Kosztowała 8000 złotych. Stanisław oszczędzał rok. Rok. A przez te wszystkie lata wysyłał 1000 złotych miesięcznie do Krakowa. Dokąd pani jedzie? Zapytała kobieta z jajkami. Do Krakowa, odpowiedziała Jadwiga cicho. Do rodziny. Jadwiga zawahała się. Nie. Do znajomej. Kobieta skinęła głową i odwróciła wzrok. Jadwiga poczuła, jak żołądek ściska jej się boleśnie. Znajoma. Krystyna Wójcik nie była znajomą. Była kimś, kto znał Stanisława lepiej niż ona. Kimś, kto dostawał połowę ich życia co miesiąc przez 31 lat.
Pociąg jechał 3 godziny 20 minut. Jadwiga nie spała. Patrzyła przez okno na pola, wioski, lasy. Myślała o Stanisławie. O tym, jak w 1965 roku złamał nogę. Leżał w szpitalu 5 tygodni. Ona przychodziła codziennie. Przynosiła mu zupę, gazety, czyste koszule. On uśmiechał się, brał ją za rękę i mówił: jesteś najlepszą rzeczą, jaka mi się przytrafiła. Ale przez cały ten czas wysyłał pieniądze do Krakowa. O godzinie 11:50 pociąg zatrzymał się na dworcu Kraków Główny. Jadwiga wstała. Nogi miała chwiejne. Wyszła na peron. Ludzi było 600, może więcej. Krzyk, hałas, dym z papierosów. Szła powoli, trzymając torebkę mocno. Na dworze było zimno. Padał deszcz. Jadwiga nie miała parasola. Stanęła pod daszkiem i wyjęła kartkę z adresem. Ulica Floriańska numer 17. Zapytała starszego mężczyzny o drogę. 10 minut piechotą przez Stare Miasto, powiedział. Prosto ulicą Lubicz, potem w lewo. Szła przez mokre ulice. Płaszcz przesiąkł wodą. Włosy przykleiły się do twarzy. Ale Jadwiga nie zatrzymywała się. Mijała kamienice, kościoły, sklepy. Starych ludzi było 74 na ulicy. Liczyła ich, żeby nie myśleć. Ulica Floriańska była wąska, wybrukowana. Kamienice miały 300, może 400 lat. Numer 17 był na końcu, tuż przed bramą Floriańską. Stara, żółta kamienica z odpadającym tynkiem. Jadwiga stanęła przed drzwiami. Serce biło jej tak mocno, że słyszała puls w uszach. Drzwi nie były zamknięte. Weszła do ciemnej klatki schodowej. Pachniało wilgocią i starością. Schody skrzypiały. Mieszkanie 4 było na drugim piętrze. Jadwiga szła powoli, licząc stopnie. 41. Stanęła przed drzwiami. Drewniane, stare, pomalowane na brązowo. Na tabliczce wyblakłym pismem. Wójcik. Jadwiga podniosła rękę. Drżała. Nacisnęła dzwonek. Usłyszała kroki. Powolne, ciężkie. Ktoś podszedł do drzwi. Zapadła cisza. Jadwiga czuła, że ktoś patrzy przez wizjer. Drzwi się otworzyły.
Stała tam kobieta. Stara, siwa, drobna. Miała 65, może 70 lat. Twarz pomarszczona, oczy ciemne i smutne. Ubranie proste, szara spódnica, brązowy sweter. Patrzyła na Jadwigę długo. Bardzo długo. Pani jest żoną Stanisława, powiedziała cicho. To nie było pytanie. Jadwiga nie mogła mówić. Gardło ścisnęło jej się boleśnie. Wiedziałam, że pani kiedyś przyjdzie, ciągnęła kobieta. Proszę wejść. Czekałam 31 lat.
Mieszkanie było małe, ciemne i zatęchłe. Jadwiga weszła do środka, drżąc. Krystyna zamknęła drzwi i poprowadziła ją do pokoju. Meble stare. Kredens z 1950 roku. Fotel z przedartą tapicerką. Mały stolik nakryty ceratą. Na ścianie wisiało jedno zdjęcie, czarno-białe. Mały chłopiec, może 3 lata, z ogromnymi ciemnymi oczami, takimi samymi jak Stanisław. Jadwiga zatrzymała się. Serce biło jej tak mocno, że nie mogła oddychać. To jest Tomasz, powiedziała Krystyna cicho. Mój syn. Syn Stanisława. Pokój zakołysał się. Jadwiga oparła się o ścianę. Miał syna? Wyszeptała. Tak. Krystyna usiadła ciężko na krześle. Ręce jej drżały. Poznaliśmy się w 1950 roku. Stanisław miał 19 lat, ja 17. Pracowaliśmy razem w hucie imienia Lenina. On był mechanikiem, ja pracowałam w kantynie. Byliśmy młodzi, głupi, zakochani. Jadwiga słuchała. Czuła, jak świat rozpada się na kawałki. W 1951 roku zaszłam w ciążę. Nie byliśmy małżeństwem. To był wielki wstyd. Rodzice mnie wyrzucili. Mieszkałam u cioci w Nowej Hucie. Tomek urodził się 23 maja 1952 roku. Ważył 3 kg 200 gramów. Był piękny. Krystyna wstała, podeszła do kredensu. Wyjęła pudełko. Stare, drewniane, popękane. Otworzyła je. W środku były listy, fotografie, świadectwo urodzenia. Podała je Jadwidze. Świadectwo urodzenia. Tomasz Wójcik. Ojciec Stanisław Kowalski. Data urodzenia 23 maja 1952 rok. Stanisław kochał Tomka, ciągnęła Krystyna. Łzy płynęły jej po policzkach. Przychodził codziennie po pracy. Przynosił mleko, chleb, pieniądze. Chciał się ze mną ożenić. Ale ja się bałam. Bałam się, że jego rodzina nas nie zaakceptuje, że będziemy głodować. Mówiłam, że poczekamy, aż znajdzie lepszą pracę.
Jadwiga patrzyła na zdjęcie chłopca. Miał uśmiech Stanisława, nos Stanisława, oczy Stanisława. W 1953 roku Tomek zachorował, powiedziała Krystyna. Głos jej się załamał. Zapalenie opon mózgowych. W lipcu. Było upał. 40 stopni. Stanisław biegał po całym Krakowie, szukając lekarza, ale wtedy szpitale były przepełnione. Kolejki były długie. 180 pacjentów czekało na przyjęcie. Jadwiga zamknęła oczy. Tomek umarł 7 lipca 1953 roku o godzinie 16:40. Miał rok i półtora miesiąca. Stanisław trzymał go w ramionach, kiedy przestał oddychać. Krzyczał, płakał, mówił, że to jego wina, że gdyby miał więcej pieniędzy, gdyby był lepszym ojcem, Tomek by żył. Cisza wypełniła pokój. Jadwiga płakała. Nie mogła przestać. Stanisław się załamał, szepnęła Krystyna. Miesiąc później odszedł. Powiedział, że nie może na mnie patrzeć, bo przypominam mu o tym, czego nie uratował. Przeprowadził się do Warszawy. Myślałam, że zniknął na zawsze, ale w grudniu dostałam list i pieniądze. 100 złotych. Pisał, że to za Tomka, że będzie wysyłał zawsze, że nigdy nie zapomni. Jadwiga otworzyła pudełko z listami. Było ich 372, po jednym na każdy miesiąc. Każdy zaczynał się tak samo. Dla Tomka. Krótkie słowa, przeprosiny, ból. Dlaczego mi nie powiedział? Wyszeptała Jadwiga. Bał się, odpowiedziała Krystyna. Bał się, że go zostawisz, że nie zechcesz być z mężczyzną, który miał dziecko z inną kobietą. Dziecko, którego nie uratował. Pisał mi o tobie, w każdym liście. Mówił, że jesteś najlepszą rzeczą, jaka mu się przytrafiła, że dałaś mu nowe życie. Ale przeszłość, przeszłość go nie opuszczała. Jadwiga patrzyła na fotografię Tomka. Mały chłopiec, którego nigdy nie poznała. Pierwszy syn Stanisława. Pierwsza wielka miłość. Pierwsza wielka strata. On mnie kochał? Zapytała cicho. Tak, powiedziała Krystyna stanowczo. Kochał panią całym sercem, ale kochał też Tomka i nie potrafił wybrać między pamięcią a teraźniejszością, więc żył z obiema. Płacił za swój grzech, za to, że nie uratował syna. Myślał, że jeśli będzie wysyłał pieniądze, jakoś odkupi swoją winę. Jadwiga siedziała długo w milczeniu. Myślała o Stanisławie, o tym, jak w 1979 roku zapłakał, gdy Beata urodziła ich wnuka. Powiedział wtedy, to cud. Życie to cud. Teraz rozumiała dlaczego. Będę kontynuować płatności, powiedziała w końcu. Krystyna spojrzała na nią zaskoczona. Nie musi pani. Muszę, przerwała Jadwiga. To był jego sposób na życie z bólem. Nie mogę mu tego odebrać, nawet teraz.
Wstała. Podeszła do zdjęcia Tomka. Dotknęła szkła delikatnie. Przepraszam, że cię nie znałam, szepnęła. Ale obiecuję, że będę o tobie pamiętać. Krystyna podała jej małą fotografię chłopca. Proszę ją wziąć. Stanisław chciałby, żeby pani ją miała. Jadwiga wzięła zdjęcie. Włożyła je do torebki obok fotografii Stanisława. Wracała do Warszawy późnym wieczorem. Pociąg był pusty. Jadwiga siedziała przy oknie i patrzyła na ciemność. Myślała o 31 latach, o tysiącach uśmiechów, śniadań, spacerów. O cichych momentach, kiedy Stanisław patrzył w dal i milczał. Teraz wiedziała, o czym wtedy myślał. Prawdziwa miłość nie polega na braku tajemnic. Polega na przyjęciu człowieka takiego, jaki jest, ze wszystkimi ranami, stratami i niewypowiedzianymi bólami. Stanisław chronił ją przed prawdą, która mogła ich zniszczyć. Może miał rację, może nie, ale kochał ją. I to było prawdziwe. Kiedy dotarła do domu, było późno. Beata czekała, zdenerwowana. Gdzie byłaś? Jadwiga podeszła do kredensa. Otworzyła szufladę. Wyjęła ich album rodzinny. Otworzyła pierwszą stronę. Ich ślub, 1954 rok. Obok włożyła zdjęcie małego Tomka. Tutaj, powiedziała cicho. Poznaj brata, którego nigdy nie miałaś. I opowiedziała córce całą historię.